Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Pana Wójta Gminy Policzna. Dziś jesteśmy z krótką wizytą terenową w Pana gminie. Chcielibyśmy zadać kilka słów dotyczących głośnego tematu, który krąży już nie tylko po mediach. Chodzi tutaj o oddzielenie Muzeum Jana Kochanowskiego od Muzeum Jana Malczewskiego w Radomiu. Jak Pan zareagował na tą wiadomość?
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu. Witam w gminie Policzna. Na wiadomość o ogłoszeniu przez marszałka województwa decyzji o odłączeniu Muzeum Jana Kochanowskiego ze struktur Muzeum imienia Jacka Malczewskiego zareagowałem entuzjastycznie. Uważam, że jest to placówka o wysokiej randze. Jest to jedyna w Polsce, jedyna w Europie, jedyna w świecie placówka poświęcona Janowi Kochanowskiemu. Jej działalność zarówno w mojej osobistej opinii, jak i w, wielu, w opiniach wielu osób przyjeżdżających jest oceniana bardzo wysoko. Muzeum ma bardzo duży potencjał pod każdym względem, który trzeba w pełni wykorzystywać. Jako samorządowiec jestem pewien, że dla muzeum jest to bardzo duża szansa na dynamiczny rozwój, chociażby pod kątem sięgania po środki dedykowane instytucjom znajdującym się na terenach wiejskich. Podobne zdanie wyrażają również władze powiatu w osobach pana starosty Stefana Bernaciaka oraz pana wicestarosty Waldemara Urbańskiego. Rozmawialiśmy kilka razy na ten temat. Wszyscy uważamy, że jest to olbrzymia szansa już nie tylko dla muzeum, ale dla miejscowości Czarnolas, dla gminy Policzna i dla powiatu zwoleńskiego. Wielokrotnie jako gmina otwieraliśmy się na współpracę i pomoc dla Muzeum Jana Kochanowskiego. Współorganizowaliśmy i współfinansowaliśmy wydarzenia kulturalne, jak chociażby ostatnio Czarnoleski Festiwal Sztuk. Jeśli decyzja o samodzielności muzeum stanie się faktem, deklaruję, że zapewnimy wszelką możliwą pomoc, szczególnie w początkowej fazie rozwoju. Mam też nadzieję, że wszystkie trudności z powołaniem nowej placówki zostaną pokonane i muzeum wejdzie w nowy, lepszy etap działalności, czego oczywiście szczerze z całego serca Muzeum Jana Kochanowskiego życzę.
No właśnie, bo jeśli mówimy tutaj o tym nowym etapie, yy, sprawdziłem sobie tutaj kilka informacji. Jedną z nich, taka dosyć ciekawa jest. W dwa tysiące osiemnastym roku Muzeum Czarnoleskie odwiedziło aż dwadzieścia osiem tysięcy osób.
Tak.
Yy, czy oddzielenie tej jednostki, to Pana zdaniem, czy pozwoli na zwiększenie zainteresowania tą, yy, tym muzeum i czy to się w jakikolwiek przełoży na większą turystykę w Pana gminie?
Oczywiście mam nadzieję, że w ślad za powołaniem nowego muzeum powstanie nowa infrastruktura i zaowocuje to jeszcze większym napływem turystów zarówno do gminy, jak i do powiatu.
Rozumiem, że prócz pomocy dla muzeum, o której Pan oczywiście mówi, Pan zapewnia, gmina w dalszym ciągu będzie się rozwijała na takim samym poziomie albo lepszym.
Oczywiście, że tak, to jest naturalne. Dbamy o zrównoważony rozwój naszej gminy. Jeszcze chciałbym dodać, że oprócz y, turystów, których mam nadzieję przyciągnie ta nowa infrastruktura i wspaniały Czarnolas, y, dotrą do nas również nowi inwestorzy oraz artyści. Y, marzę o tym, aby Czarnolas był tętniącym życiem sercem kulturalnym Mazowsza, a może wkrótce całego kraju.
To teraz tak płynnie przechodząc od tematu do tematu, jak już mam okazję porozmawiać chwilę z Panem Wójtem, to chciałem się zapytać, jakie inwestycje czekają gminę Policzna w najbliższym czasie?
Otrzymaliśmy bardzo duże wsparcie z Urzędu Marszałkowskiego. Na dzień dzisiejszy mamy podpisane dziewięć umów o współfinansowanie różnego rodzaju przedsięwzięć, od twardych projektów typu drogi, po różnego rodzaju wymianę pracowni komputerowych, zakup dla najmłodszych naszych dzieci, przedszkolaków oczyszczaczy powietrza. Dostaliśmy pieniążki na pięć, modernizację pięciu sołectw z, z działania miast. Kwota, na którą podpisaliśmy umowy, jest bardzo duża, to jest ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych w tej chwili.
Dziękujemy bardzo za tą krótką rozmowę.
I ja dziękuję również, panie redaktorze, dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do gminy Policzna i do ślicznego Czarnolasu.
My również. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.